Tak się prezentują moje pierwsze zbiory. Siema, siema, witajcie. Jak nagrywałem filmik o boczniakach, o uprawie boczniaka w domu, to obiecałem Wam, że pokażę, jak uprawiać pieczarki w domu. No i tak, ja już tu sobie przygotowałem, mam dwa stare takie akwaria. Kupiłem jeden tak, jak, jedną taką dużą kostkę podłoża do pieczarek. Podzieliłem sobie na pół i wrzuciłem tu do tych akwariów, po to, żebyście widzieli, jak to wygląda i jak będziemy postępować po kolei przy uprawie pieczarek. Gotowy balot, gotowe podłoże kupiłem w firmie, gdzie zajmują się uprawą pieczarek. Wy możecie to zdobyć gdzieś na Allegro, na ogłoszeniach lokalnych, bądź poszukajcie jakiejś firmy, która zajmuje się uprawą pieczarek w waszej okolicy. Myślę, że bez problemu odsprzedadzą Wam balot z zaszczepioną grzybnią. Jak wygląda proces uprawy pieczarki w domu? Trzeba, zależy jaki, jakiej fazie kupimy balot, czy jest przerośnięty grzybnią, czy nie. Mój jest już dosyć mocno przerośnięty, więc pominę jeden, jeden etap. Jeśli wasz balot jest po prostu zaszczepioną świeżo grzybnią dosyć, to należy go jeszcze najpierw, zanim przystąpicie do takiej uprawy, trzeba, albo jak macie balot, ten, ten, to podłoże wrzućcie sobie w jakiś karton, pojemnik, coś, żeby wam to stabilnie leżało, się nie rozsypało. Rozcinacie folię, przykrywacie papierem, ręcznikiem papierowym bądź gazetami, polewacie wodą, przykrywacie, żeby ta woda za bardzo nie, za szybko to nie, nie odparowywało, nie traciło wilgoci i czekacie do momentu, aż wam ten podkład, ta słoma poprzerasta grzybnią. Ja ten etap pomijam. Tak jak powiedziałem, mam już dosyć mocno przerośniętą grzybnię, ten, to, tę słomę, słomę grzybnią, jak widać, tu pewnie widzicie, widać białe punkty. To przystępujemy do właściwej, właściwego postępowania przy, przy uprawie. Co musimy zrobić? Więc tak. W pierwszej kolejności, jak już mamy <laughs> rękawiczka, operacja, żeby się nie uwalić za bardzo. Nie miałem większego akwarium wolnego, więc dlatego podzieliłem to na pół. Jak już mamy podłoże przerośnięte, już mamy w stabilnym jakimś pudełku. Czasem można kupić też takie znacznie mniejsze, takie, nie, takie niewielkie pudełka gotowe, gdzie tam mamy też przerośniętą grzybnię, fazę trzecią plus podłoże. W zasadzie naszym zadaniem jest tylko otworzyć to, rozciąć folię, wysypać ziemią, a w zasadzie nawet torfem.
I tylko upilnować, żeby, żeby nam to utrzymać wilgoć i żeby nam to poprzerastało. Ważną rzeczą to jest to, że moment przerastania tej ziemi, torfu, to żeby to, to podłoże było tak w temperaturze mniej więcej pokojowej, tam około dwudziestu, dwudziestu paru stopni. Jak już nam przerośnie ziemia, to wtedy przenosimy, obniżamy trochę temperaturę, przenosimy do jakiejś piwnicy. Ja, oczywiście, żeby nie było za zimno i żeby nie, nie był mróz, zależy jeszcze w jakim, w jakim miesiącu to uprawiamy, w jakiej porze roku. W każdym razie ważnym etapem, żeby nam fajnie rosło, jest, jak już jest przerośnięty torf, przeniesienie tego naszego podłoża w jakieś chłodniejsze miejsce. Wtedy nam to tak bujniej te pieczarki rosną i większa ilość. Dobra, przystępujemy do pracy. Ja tu mam taki duży wór torfu. Nie wiem, czy któraś kamera to ujmie. Niestety nie udało mi się e, znaleźć tak na szybko mniejszego, więc mam osiemdziesiąt litrów. I co? Bierzemy sobie ten torf. Ja tu oczywiście trochę narozwalam. Jak, jak powiedziałem, tak zrobiłem. Przykrywamy sobie naszą grzybnię. Nie kładziemy za grubej, za grubej warstwy i absolutnie nie dociskamy. Rozkładamy luźno taką mniej więcej równą warstewkę. I to w zasadzie <laughs> jest naj, największe nasze zadanie, które musimy zrobić. Generalnie uprawa pieczarki jest bardzo prosta, więc nie bójcie się. Jeśli chcecie mieć swoje pieczary świeże, fajne, pachnące, to podejmijcie się tego. Nie ma co też przesadzać z grubością, żeby nam to ładnie miało szansę poprzerastać. Tylko mnie nie ubijamy, tak jak powiedziałem, ja tylko mniej więcej to rozprowadzę równo. Później nawet zalecane jest, że jak nam już torf przerośnie grzybnią, żeby wziąć za pomocą takich grabek ogrodniczych, takie wiecie, e, grabki albo nawet jakiś można widelcem, po prostu tylko lekko zruszyć ten torf, żeby ta grzybnia, żeby te pieczarki nam łatwo się przebijały. Także jak widzicie, pierwszy, pierwszy pojemnik, pierwsze akwarium z torfem mam już w zasadzie skończone. Jeszcze tu troszeczkę widzę, gdzieniegdzie, jak mi tylko prześwituje grzybnia, to lekko przy, jeszcze przysypuję.
Ale mówię, też nie ma co przesadzać. I wysypuję sobie drugie akwarium. Jeszcze nawet zrobię taki eksperyment, że jedno sobie zostawię w takiej właśnie temperaturze pokojowej, a drugie wyniosę od razu do piwnicy i zobaczymy, jakie będą efekty w tym samym czasie i zrobimy sobie porównanie, jak już nam się zaczną, e, zaczną wybijać grzybki. Co, która metoda jest lepsza? Czy, czy od razu to wywalić do piwnicy, do miejsca docelowe, czy, czy jednak, tak jak mówię, podtrzymać to w cieplejszym miejscu, a później wynieść do chłodniejszego, żeby nam to ładnie przerysa-, przerastało. Tu mam akwarium, więc fajnie widzę sobie, jaka jest warstwa ziemi. I to jest w zasadzie wystarczająco. Rękawiczki już mogę zdjąć, już nie są mi potrzebne, już w zasadzie babrania nie będzie. Tak jak widzicie, uprawa pieczarki nie jest niczym skomplikowanym. Bardzo polecam Wam sobie zrobić w domu coś takiego. Macie wtedy dostęp do świeżych pieczarek. Jak już przykryliśmy sobie torfem, ja mam tu taki spryskiwacz, można tam zwykłą konewką, jakimś zbiornikiem. Zraszamy dosyć obficie. Ja mam taki dosyć suchy ten torf, więc potrzeba trochę zrosić, żeby, żeby była spora wilgotność. Nie przesad-, nie przesadzamy, broń Boże, z, z ilością wody. Nie może to pływać, nie może być gnój, bo nam zgnije. Ale też musimy pilnować wilgotności. Warto zajrzeć tam rano i wieczorem, na przykład sprawdzić, jaka jest wilgotność i trochę spryskać, trochę dolać wody. Nie możemy dopuścić też, żeby to nam wyschło. Mamy dosyć dobrze zwilżone, więc w zasadzie teraz nam pozostaje poczekać, aż nam grzybnia przerośnie ten torf. Pewnie potrwa to od tygodnia do dwóch tygodni. Co ważne, pieczarka w przeciwieństwie do boczniaka nie potrzebuje dostępu światła, więc możemy je trzymać w piwnicy całkowicie ciemnej. Pieczarka nie potrzebuje światła, żeby się rozwijać, żeby rosnąć, także spoko. E, mamy spryskane, mamy przykryte torfem. Ja mam tu taki papier. Przykrywam. Chodzi o to, żeby za szybko nam nie traciło to wilgoci. Zaglądam sobie. Będziemy zaglądać. A tak demonstracyjnie to przykrywam, a ja to i tak zaraz przeniosę w inne miejsce, więc, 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 więc i tak to jeszcze sobie poprawię. Generalnie nie przykrywamy tego jakoś mega szczelnie, żeby nam to nie skisło, ale też przykrywamy to, żeby nam nie odparowywała za szybko woda. Także w zasadzie na tę chwilę to wszystko. Poczekamy, aż nam ziemia przerośnie, wtedy Wam nagram i pokażę, jak to wygląda. No i później oczywiście poczekamy na wzrost pieczarek i wtedy Wam pokażę, jaki jest efekt.
Tak wygląda mój pierwszy wysyp pieczarek. Nie jest on za duży, bo popełniłem trochę błędów. Tak jak mówiłem Wam, że zostawię jedno akwarium w domu, a drugie wyniosę do piwnicy. I co się okazało? Obydwa, obydwie dwie miejscówy nie okazały się sprzyjające warunkowo do wzrostu pieczarek. To znaczy, to co zostało w domu okazało się, że za ciepło i poprzerastała mi tutaj ziemia e, grzybnią, taka zrobiła się grzybnia watowata. Tak się dzieje, gdy pieczarka ma za ciepło. A druga e, opcja, e, wylądowały finalnie obydwa akwarium w piwnicy. Przyszły przymrozki, w piwnicy zrobiło się za zimno i wstrzymało mi to wzrost. Ale już pomału zacząłem ruszać. Tutaj jak widać te już pierwsze pieczary są lekko przerośnięte, ale chciałem je zostawić, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Także to jest pierwszy mój zbiór. Teraz będziemy, ja sobie te je powyrywam i czekamy na, na kolejne, kolejne owocowanie. Jak widać, młodych już trochę się pojawia, e, takich małych grzybni, więc, więc na pewno będzie. Jeszcze trochę tych pieczarek. Pamiętajmy, żeby nie podlewać za dużo, e, raczej drobnym, tam takim psikadełkiem, niż lać dużo wody, żeby nie zamulić, nie zabić tej, na, tego naszego podłoża, żeby grzybnia mogła przerastać, żeby mogły wychodzić pieczarki. I co? Hodujcie w domu pieczarki, uprawiajcie, żeby mieć świeże swoje grzybki. E, trochę trzeba, fakt to nie jest takie bardzo proste, trochę trzeba popróbować, nabrać doświadczenia. Jak widać tutaj no nie do końca mi to wyszło, aczkolwiek będę próbował dalej i kolejne myślę, że będą już lepsze zbiory. Ładna. <laughs> Jaka ładna, twarda. Hmm. Pamiętajcie, usuwamy pozostałą grzybnię, przysypujemy lekko torfem, żeby nasza grzybnia mogła dalej owocować. Pieczary jak marzenie, tu już mi się pootwierały. Pachną niesamowicie. Coś będzie trzeba dobrego przygotować z naszych pieczarek. Cieszy coś takiego. Swoja własna uprawa, jak coś z tego wychodzi, to jest super.
Tak się prezentują moje pierwsze zbiory. Moje pierwsze zbiory to siedemset siedemdziesiąt siedem gram, a jeszcze tutaj zostały, które jeszcze zostawiam, żeby sobie podrosły. Także nie ma źle. Także dzięki za obejrzenie filmiku. Trzymajcie się, cześć, pa.